Okej, zagrajmy w grę Save the Pets, no i zobaczmy, czy no ta gra jest warta naszej uwagi, czy, czy warto w ogóle spędzić nad nią chwilę. Więc rozpoczynamy. E, tu mamy już level szesnasty, więc chwilę grałem. Mm, teraz nie wiem, czym jest ten lód, czy on coś będzie tutaj nam zmieniał. No ale powiedzmy, że zrobimy tak. Aha, okej, lód pęka. Ale chyba się uda, o ile mnie jakoś tutaj nie przerzucą. Dobra, czyli o to chodziło, więc mieliśmy trochę szczęścia. Oczywiście w tej rek-, w tej grze no, <clears throat> będziemy często po każdej rundzie tak naprawdę dostać reklamę, ale nie są one jakieś długie, da się je z łatwością pominąć, więc to jest ok. Teraz powinniśmy mieć możliwość, żeby nie wpaść do, do wody. Więc zrobię coś takiego. Chociaż... A, okej. Nie to planowałem, no ale wyszło tak, że, że jest ok. I druga runda skończona. Następna. O, nawet reklamy nie było. Ok, teraz są trzy psy. Yy, I teraz trzeba zrobić tak, żeby nie, nie za bardzo mogły te pszczoły to ruszyć, bo mogą mi je zepchnąć te, te pieski. Chociaż teraz nie wiem, czy sam ich nie zepchnę. A nie. Okej, nie wpadną z tej strony. No to akurat było w takim wypadku łatwiejsze niż myślałem. I reklama z rybkami.